W dwa tysiące dziesiątym roku Stolica Apostolska na wniosek władz samorządowych i kościelnych miasta Słupcy wyraziła zgodę, by święty Wawrzyniec stał się patronem tej wielkopolskiej miejscowości. W ten sposób wczesnochrześcijański święty i męczennik, przedstawiany w ikonografii jako diakon trzymający w rękach narzędzie swojego męczeństwa, żelazny ruszt, od czasów średniowiecza strzegący miejscowego kościoła, został również orędownikiem całego miasta. Bryła gotyckiego kościoła dominuje nad panoramą Słupcy. Pierwsze wzmianki o zapewne drewnianej budowli i jej patronie pochodzą z końca trzynastego wieku, tuż sprzed lokacji miasta w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym roku. Pierwotna budowla została zniszczona podczas najazdu krzyżackiego w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku. Liczne przywileje królewskie, szczególnie króla Władysława Łokietka, a także mecenat fundatorów biskupów poznańskich, pozwoliły szybko dźwignąć się miastu i kościołowi z ruin. Obecna ceglana późnogotycka świątynia pochodzi z połowy piętnastego wieku. Jej kształt wskazuje, że była budowana partiami. Najpierw powstało prezbiterium, potem wyższe, halowe nawy. Historycy architektury przypuszczają, że pierwotnie budowla miała drewniany, płaski strop. W początkach piętnastego wieku dobudowano czteroprzęsłową nawę przykrytą sklepieniem gwiaździstym. Kościół jest orientowany i był wielokrotnie przebudowywany. Do dziś zachowały się elementy jego barokizacji. Nie dotyczy to jednak wnętrza i wyposażenia, ale elewacji i szczytów. Także nad dwuspadowym dachem góruje barokowa sygnaturka. Warto zwrócić uwagę, że pośród średniowiecznych cegieł murowanych w tak zwanym układzie polskim dostrzec można w cokołach kamienie narzutowe. W późniejszych okresach do bryły świątyni dobudowano zakrystię, a w dziewiętnastym wieku kruchtę. W kościele znajduje się unikatowy barokowy instrument organowy. Odrestaurowany jest niewątpliwą ozdobą słupeckiej świątyni. Organy zostały wykonane w warsztacie pomorskiego organmistrza Mateusza Brandtnera. Są datowane na rok tysiąc siedemset szesnasty i mają w około dziewięćdziesięciu procentach zachowany oryginalny mechanizm piszczałkowy. Od roku dwa tysiące czwartego zachwycają swym brzmieniem podczas koncertów organowych, uświetniając coroczne uroczystości odpustowo-wawrzynkowe odbywające się dziesiątego sierpnia ku czci świętego Wawrzyńca, patrona miasta Słupcy. Wnętrze i wyposażenie świątyni nie są jednolite. Od pierwszych lat po zakończeniu drugiej wojny światowej przywracano im gotycki charakter. Do najstarszego wystroju należą umieszczone na belce tęczowej gotyckie rzeźby przedstawiające Chrystusa ukrzyżowanego i Matkę Boską Bolesną. Ponadto są to kamienne kropielnice, gotycka z początku piętnastego wieku przy wejściu północnym, druga z barokową pokrywą w nawie południowej oraz trzecia przy wejściu południowym. Zachował się także barokowy dawny tron biskupa poznańskiego Andrzeja Opalińskiego, właściciela miasta. Mebel ten pochodzi z początku siedemnastego wieku i został zamieniony na konfesjonał. Wnęki w ścianach to pozostałości po szafach cechowych, w których przechowywano chorągwie. Natomiast w drzwiach zakrystii wisi tajemniczy łańcuch, którym według legendy miał być skuty inflancki generał Jan Reinhold von Patkul, będący na służbie elektorów saskich. Skazano go na śmierć w nieodległym Kazimierzu Biskupim na rozkaz króla Szwecji Karola dwunastego w tysiąc siedemset siódmym roku. W znajdującej się przed kościołem dzwonnicy zawieszony jest szesnastowieczny dzwon, który cudem uniknął wojennych konfiskat. Zwiedzając liczne zabytki historycznego miasta Słupcy, warto pamiętać, że Kościół Świętego Wawrzyńca, mimo licznych przebudów, należy do najciekawszych i najcenniejszych gotyckich świątyń Wielkopolski.